Centra usług społecznych jako nowe podmioty. Podmioty realizujące, ale też koordynujące w samorządach realizację usług społecznych, szeroko rozumianych. Centra usług społecznych to także krocząca zmiana systemowa. Ale dzisiaj odpowiadamy sobie na pytanie, czy centra usług społecznych są wyzwaniem? Po niemalże 3 latach istnienia ustawy o realizacji usług społecznych przez Centrum Usług Społecznych pokazuje nam, że tak. Na ten moment w Polsce mamy 50 parę CUS-ów. CUS-ów prężnie działających. CUS-ów, które dzisiaj są dla wszystkich Państwa dobrymi praktykami. Zachęcam wszystkich Państwa do przekształcenia istniejących u Was ośrodków pomocy społecznej właśnie w centra usług społecznych. Jesteśmy dla Was. Szanowni Państwo, nazywam się Anna Bielawska-Jutrzenka i jestem niezmiernie dumna z faktu, że udało mi się w mojej gminie, gminie Czersk w województwie pomorskim, utworzyć właśnie takie Centrum Usług Społecznych. Ale oprócz tego, że jestem tam dyrektorem, jestem też przewodniczącą Rady Konwentu Centrów Usług Społecznych, podmiotu, które zrzesza takie centra, bądź też ośrodki pomocy społecznej deklarujące przekształcenie swoich podmiotów w centra. Zachęcamy Państwa do współpracy. Naszą misją jest pomagać Państwu przy organizacji, przy przekształcaniu i przy różnych znakach zapytania, które być może się Państwu pojawiają podczas tego procesu. Zachęcamy do współpracy, jesteśmy dla Państwa. Te wszystkie samorządy, które dzisiaj zastanawiają się, czy Centrum Usług Społecznych jest właściwym wyborem, jestem przekonana, że jutro, za miesiąc, za rok powiecie Państwo tak, to była jedna z najlepszych decyzji, jaką udało mi się podjąć. Mówi się to, co powiedziałam na wstępie, że Centrum Usług Społecznych to krocząca zmiana. Życzę sobie, drodzy Państwo, i Wam wszystkim, ażeby ta zmiana była skokowa, ażeby tych centrów pojawiało się coraz więcej. Zapraszam wszystkich Państwa do współpracy, gratuluję podjętych już decyzji i do miłego zobaczenia. Dziękuję.
W Polsce stoimy przed wielkim wyzwaniem, wyzwaniem reformy polityki społecznej przez rozwijanie usług społecznych, zarówno w środowisku lokalnym, jak i tych usług, które są w instytucjach. Otóż jesteśmy krajem, gdzie mamy wiele wyzwań społecznych, starzejącego się społeczeństwa, migrantów, którzy się ujawniają, mamy problem związany z osobami samodzielnymi. W związku z tym potrzebujemy rozwiniętych usług społecznych.
Ostatnie kilka lat to rzeczywiście poważna dyskusja na temat usług użyteczności publicznej.
W szczególności usług społecznych, a więc rozmawiamy o edukacji, zdrowiu, polityce społecznej, zabezpieczeniu ludzi przed ryzykami społecznymi.
W bardzo wielu gminach w Polsce mówi się dzisiaj o deinstytucjonalizacji. Wiem, że to jest bardzo trudne słowo, ale w gruncie rzeczy ono oznacza dosyć prostą zmianę, dosyć prostą transformację. Chodzi o to, żeby jak największej liczbie osób starszych, niesamodzielnych, osób z niepełnosprawnościami umożliwić życie w środowisku, żeby jak najdłużej pozostawali w swoich domach, w swoich mieszkaniach, zamiast przechodzić do placówek całodobowych, czyli do na przykład domów pomocy społecznej. To jest bardzo duża zmiana, o której rozmawiają gminy, o której rozmawiają samorządy, która pozwoli tym wszystkim osobom funkcjonować po prostu w takim naturalnym środowisku, bez konieczności, bez potrzeby przechodzenia do instytucji całodobowych. Nie chodzi tutaj o pieniądze, ale o to, żeby była możliwość wyboru, żeby każdy, kto chce skorzystać ze wsparcia społecznego, z usług społecznych, miał po prostu wybór, czy woli zostać w swoim środowisku, czy woli na przykład zamieszkać w DPS-ie.
To jest wyzwanie państwa, które jest państwem opiekuńczym, ale także państwem, które myśli proinwestycyjnie, które chce widzieć w swoich obywatelach osoby, które mogą przynieść nam postęp, które mogą nam dać wiele takich szans prorozwojowych. I dlatego też my szczególnie przyglądamy się rozwojowi tych usług w społecznościach lokalnych. Już dzisiaj staramy się kształcić osoby, które będą te usługi rozwijały w tych środowiskach. Liderów takiej zmiany zapraszamy do współpracy przy różnego typu inicjatywach związanych z edukacją, ale także w towarzystwach naukowych, takich jak Polskie Towarzystwo Polityki Społecznej. Zapraszamy do współpracy badaczy, naukowców, którzy także objaśniają nam teorie, które mogą się przyczynić do tego, że przełożą się na praktykę funkcjonowania służb społecznych.
Za te usługi społeczne, za ich inwestycje, za ich rozwój będzie odpowiadał samorząd terytorialny i bardzo ważne jest to, że samorząd będzie musiał sobie stworzyć strategię rozwoju tych usług. Oczywiście w oparciu o współpracę z organizacjami pozarządowymi, podmiotami ekonomii społecznej, czy też rynkiem, prywatnym sektorem. I dlatego też, jeśli samorządy będą chciały odpowiadać na potrzeby społeczne przyszłości, muszą dzisiaj mocno inwestować w usługi społeczne, które będą miały coraz bardziej zdeinstytucjonalizowany charakter. Co to oznacza? Że będziemy musieli kreować usługi w środowisku, w miejscu zamieszkania, w domach osób, które tego potrzebują, a nie tylko w dużych instytucjach, instytucjach zamkniętych czy instytucjach zbiurokratyzowanych.
Dlatego bardzo ważne jest, aby dzisiaj promować temat usług społecznych, promować rozwój tych usług i abyśmy mieli świadomość, szczególnie w samorządach, że to będzie najbliższy okres inwestycji właśnie w usługi społeczne.
Czy gminy są do tego gotowe? Obawiam się, że jeszcze nie. Badania, które przeprowadziliśmy, pokazały, że burmistrzowie, prezydenci miast nie dostrzegają, jak bardzo ważne jest ich poparcie tego procesu. To, że mają wiedzę na ten temat, to, że wspierają swoich urzędników i to, że mają wyobrażenie, w jaki sposób ten proces deinstytucjonalizacji można przeprowadzić. Potrzeba zatem więcej wiedzy, więcej informacji, no i więcej takich dobrych przykładów, które trzeba rozpowszechniać. Więc mam nadzieję, że samorządowcy w gminach będą po nie sięgać, bo chodzi o rzeczy absolutnie ważne, o to, żeby każda osoba, która potrzebuje wsparcia i pomocy, dostała ją jak najbliżej siebie, w swoim lokalnym środowisku.
Ty dostałaś pracę pierwszą?
W ramach zajęć w naszych klubach organizujemy różne aktywności naszym seniorom. A wiadomo, aktywny senior to senior zdrowy, to senior szczęśliwy, to senior potrzebny. Chociażby dzisiaj tutaj właśnie mamy spotkanie integracyjne z seniorami z terenu gminy Wojcieszków. Cieszymy się bardzo, że kluby seniora powstały na terenie naszej gminy. Także tak, no najbardziej nasze panie
Robimy różne zajęcia, mamy różne kulinarne, artystyczne, robimy różne ozdoby. Ostatnio gotowaliśmy sobie na zajęciach kulinarnych spaghetti i piekliśmy różne frykasy takie.
Dobrze, że możemy się spotkać tutaj, miło spędzić czas. Mamy bardzo fajne panie, naprawdę, że one mają tyle dla nas takiego serca, cierpliwości i w ogóle naprawdę to aż na podziw. A to coś się nauczymy, to pośpiewamy, to pracujemy, mamy różne takie manualne te ćwiczenia.
Tak, coś się ciekawego zrobi, coś się porozmawia, wypije kawę, jakieś ciastko. Miło spędzony czas, później wraca się do domu, człowiek ma jakąś taką energię. Dopiero na zajęciach tutaj poznaliśmy się bliżej. No, wyjeżdżamy na różne zajęcia, na wycieczki takie. No to jest taka odskocznia od zajęć domowych, od wyjście z domu, spotkanie się ze znajomymi, miło spędzony czas.
Seniorzy naprawdę mają super moc. Można z nimi konie kraść, że tak powiem. Także bardzo jestem wdzięczna, że mogę z nimi pracować i mam nadzieję, że oni też są zadowoleni z pracy ze mną.
Zachęcam wszystkich seniorów do aktywizacji się w takich klubach, do spotykania się na zajęciach, do bliższego poznawania się i miło spędzonego czasu.
Dzisiaj na zajęciach stroimy bałwana. Będzie dekoracją przed tą salą Klubu Seniora w Woli Burzeckiej. I chcę powiedzieć tylko, że nadeszła świetna pora na kluby seniora. <laughs> Tak jak w naszej gminie, <laughs> nie wszystko naszą gminie. Jesteśmy z trzech gmin w województwie lubelskim, które stworzyły kluby seniora dzięki właśnie naszej pani wójt Agnieszce Cieślak, pani sekretarz, pani Zofii Mikusek. Robimy jakieś rzeczy takie spożywcze, różne pieczemy, tam <laughs> uczymy się tańca, malujemy, także jest bardzo świetnie. Jest to dla nas jakoś taką odskocznią z życia codziennego, gdzie możemy się spotkać.
Oby więcej takich miejsc na terenie naszego kraju, a także naszego województwa.
CUS-y, czyli Centra Usług Społecznych, są potrzebne. Są potrzebne. Mam nadzieję, że będą się rozwijały. Mam nadzieję, że zyskają akceptację i poprzez ten rozwój i zaangażowanie będzie również podnosiła się jakość wykonywanej usługi. Ale dzisiaj myślę, że po tych 3 latach Centrum Usług Społecznych jest oczywiście dla wszystkich mieszkańców. Dla wszystkich niezależnie od wieku, dlatego że mówię, są zaangażowane po jednej stronie osoby, które dają tą usługę, po drugiej stronie mamy od najmłodszych, od maluszków, poprzez dzieci szkolne, młodzież, poprzez spotkania integracyjne, warsztaty i dochodzimy aż do osób dorosłych i seniorów. Czyli po prostu chyba założenie CUS-u potocznie nazwanego spełniło się. Te oczekiwania, że jest to dla każdego mieszkańca, niezależnie od tego, gdzie mieszka, zostało osiągnięte. Organizację tego wszystkiego zostawia się organizacją pożytku publicznego, a w nich są mieszkańcy. Czyli mieszkańcy mają wpływ na to, jak te warsztaty mają wyglądać, jak te zajęcia mają wyglądać i jak ma być zorganizowana usługa.
Usługodawcą, czyli tą osobą, która daje tą usługę, jest to najczęściej młody człowiek. To są w większości oczywiście u nas panie, które o dziwo, ale są bardzo, ale to bardzo zaangażowane. Co jeszcze jest bardzo istotne, to jest to, że te osoby, patrząc na to, jakie są potrzeby, zdobywają dodatkowe kwalifikacje. Sumując, proszę Państwa, Centrum Usług Społecznych to jest instytucja, która łączy wszystkie organizacje pożytku publicznego, wszelkie stowarzyszenia, spółdzielnie jako usługodawcę, ale mieszkańcy są usługobiorcą. I chyba to tak naprawdę jest najistotniejsze, że tutaj sąsiad pomaga sąsiadowi, młody człowiek pomaga starszemu, starszy pomaga niepełnosprawnemu, czyli po prostu żyjemy w jakiejś wspólnej symbiozie.
Hrubieszów jest miastem tracącym swoje funkcje społeczno-gospodarcze i też miastem, w którym jednak znakomitą większość stanowią osoby po 60 roku życia. To jest ponad 6 tysięcy mieszkańców na blisko 17-tysięczne miasto. W związku z tym szereg zadań, projektów realizujemy właśnie w kierunku i dla naszych hrubieszowskich seniorów, bo tych przybywa. Zważywszy na taką ogromną liczbę seniorów i fakt, że to właśnie nie tylko sam Hrubieszów ma problem, jest to problem ogólnopolski starzejącego się społeczeństwa. Wiele zadań i programów, projektów społecznych kierowanych jest właśnie do tej grupy społecznej, dla mieszkańców powyżej 60 roku życia. Dbając o nich, zorganizowaliśmy program Koperta Życia. Ten program realizuje Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Polega, krótko mówiąc, na tym, że nasi mieszkańcy seniorzy otrzymują koperty, w których znajdują się podstawowe informacje o ich stanie zdrowia, przyjmowanych lekach. Taka koperta znajduje się w lodówce bądź w innym ważnym miejscu, dostępnym, widocznym dla potencjalnego ratownika medycznego bądź lekarza w sytuacji, kiedy taka potrzeba zajdzie. Ludzie mają to do siebie, że lubią się chwalić. Ja też lubię się chwalić jako włodarz mojego miasta z tych zadań i z tych działań, które w naszym miasteczku się dzieją, zadziały i zrealizowały. Oczywiście to wiele inwestycji infrastrukturalnych, te są oczywiste, ale szczególnie dumna jestem z ostatnich 5 lat współpracy i pracy na rzecz naszych mieszkańców w kontekście właśnie społecznym. Realizujemy te zadania Za pośrednictwem, czy też przy pomocy naszych jednostek organizacyjnych, w tym m.in. Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. I to jest miejsce, gdzie tak naprawdę mamy kulminację zadań skierowanych do naszych mieszkańców, mieszkańców Hrubieszowa. Wielką naszą ambicją było rozwój ekonomii społecznej w Hrubieszowie i tak się właśnie stało. Właśnie w ostatnich latach udało nam się zrealizować, utworzyć dwie spółdzielnie socjalne. Zadania tych spółdzielni socjalnych i zakres działalności tych obu spółdzielni tak naprawdę wyrósł na podwalinach potrzeb mieszkańców i tych luk, można by powiedzieć, w działalności samorządu, które mogłyby realizować właśnie spółdzielnie socjalne z założeniem tych zasad, którymi się one kierują, a mianowicie skupianiem i zatrudnianiem wśród swoich struktur osób, które nie do końca dobrze na co dzień radzą sobie ze swoim życiem i tak temu te spółdzielnie socjalne służą. Udało nam się to zrobić w przypadku obu spółdzielni socjalnych. Z powodzeniem funkcjonują, to już jest kilkadziesiąt osób zatrudnionych w Hrubieszowie, kilkadziesiąt miejsc pracy bardzo istotnych z perspektywy funkcjonowania samorządu, a osoby, które w tych spółdzielniach socjalnych pracują, są na rynku pracy, jednocześnie poprawiając swoją stopę życia i wychodzą do ludzi. To myślę jest chyba najistotniejsze, bo poprzez pracę, poprzez kontakty z innymi osobami, z innymi zakładami pracy poprawiają swoją sytuację materialną, ale myślę, że równie istotne jest to, że właśnie funkcjonują w społeczeństwie, będąc jednocześnie naprawdę czynnymi uczestnikami życia społecznego.
Znajdujemy się na terenie powiatu łęczyńskiego w miejscowości Jaszczów, a dokładnie w miejscu, gdzie kiedyś był dawny szpital powiatowy, a od 4 lat co roku w zasadzie otwierana jest nowa jednostka i tworzony jest taki powiatowy kompleks wsparcia osób, które potrzebują pomocy, osób niepełnosprawnych, starszych, czy też osób, które mają jakieś trudności w swoim codziennym życiu.
Na tym terenie dawnego szpitala w Jaszczowie udało nam się odtworzyć kilka jednostek. Jako pierwsi w Polsce wybudowaliśmy od podstaw nowy budynek, w którym jest Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne. Jest to obiekt działający 7 dni w tygodniu przez 24 godziny, gdzie 18 osób korzysta ze wsparcia, 8 osób mieszka tutaj w tym miejscu, znajdują się tutaj miejsca noclegowe, 10 osób codziennie przyjeżdża na zajęcia aktywizacyjne. Obok znajduje się zakład pracy, jest to Powiatowy Zakład Aktywności Zawodowej dla osób niepełnosprawnych, gdzie pracuje ponad 30 osób. Mamy tutaj również Dzienny Dom Seniora, gdzie 30 seniorów z okolic Jaszczowa, z gminy Milejów, ale też z innych gmin naszego powiatu ma możliwość codziennie przyjechać, spędzić czas w towarzystwie innych seniorów, aktywizować się czy uczestniczyć w różnego rodzaju zajęciach. No i lada moment w grudniu uruchamiamy zakład opiekuńczo-leczniczy. Jest to największa jednostka na tym terenie. Jest to jednostka, która została wbudowana po budynkach dawnego szpitala, budynku zabytkowego i gdzie osoby, które wymagają pomocy medycznej, będą mogły korzystać z usług naszego szpitala i z tego oddziału, w którym będzie właśnie zakład opiekuńczo-leczniczy.
Chcemy zmotywować samorządy gminne, powiatowe do właśnie takich działań, aby dla prezydenta, wójta, burmistrza nie było tylko priorytetem budowa nowych dróg, ale przede wszystkim podejmowanie i inwestowanie w kapitał ludzki. Działania inwestycyjne podejmowane przez samorządy nie będą możliwe, jeżeli nie będziemy wzmacniać społeczeństwa, nie będziemy podejmować inicjatyw prospołecznych. Tak więc nie zapomnijmy o właściwej kolejności. Najpierw kapitał ludzki, a silny kapitał ludzki będzie w stanie zmotywować i podejmować działania w zakresie zmian inwestycyjnych.